Dzień dobry. Chciałbym Państwu przedstawić kilka pomysłów na prowadzenie zajęć online. W tej prezentacji przedstawię wybrane narzędzia aplikacji Microsoft Teams. W wydanym niedawno komunikacie Wielkopolskiego Kuratora Oświaty znajdziemy rekomendację, aby podczas pracy zdalnej nauczyciele przygotowywali i wykorzystywali materiały pogłębiające i utrwalające wiedzę oraz umiejętności uczniów. Zakładamy zatem, że pracując z uczniami będziemy powtarzać omówiony już materiał. A na lekcjach z ósmoklasistami wciąż myślimy o odpowiednim przygotowaniu swoich podopiecznych do egzaminu. Bardzo ciekawym narzędziem, które umożliwi nam realizację tych celów, jest Microsoft Teams, czyli aplikacja oparta na chmurze, jedna z usług pakietu Microsoft Office 365, która zawiera zestaw narzędzi do pracy zespołowej. To naprawdę potężne narzędzie, które możemy wykorzystać do komunikacji ze swoimi uczniami, czy to w formie czatu, czy rozmów z włączoną lub wyłączoną kamerą. Dzięki niemu możemy także udostępniać uczniom gotowe pliki. Mogą to być dokumenty tekstowe, arkusze kalkulacyjne, kody QR, zdjęcia, prezentacje, filmy. Dzięki Microsoft Teams możemy także tworzyć i przesyłać ankiety, zadania, testy. Co najistotniejsze, aplikacja jest prosta w obsłudze, a poszczególne jej funkcje obsługujemy intuicyjnie. Jedną z najłatwiejszych funkcji jest udostępnianie uczniom plików. Na tym slajdzie pokażę, w jaki sposób załączyć pliki. Najpierw wybieramy aplikację Teams, następnie klasę, z którą chcemy pracować. Z górnego paska zadań wybieramy opcję pliki, a następnie przeszukujemy komputer, klikamy przekaż, wybieramy plik, w tym wypadku będzie to QR kod i został on przekazany klasie. Każdy z uczestników może ten QR kod teraz wyświetlić.
Równie łatwe jest przesyłanie przygotowanych wcześniej zadań. Teraz powiem, jakie kroki należy wykonać, żeby przypisać uczniom gotowe zadanie. Wybieramy klasę. Tym razem z paska wybierzemy zakładkę zadania. Klikamy Utwórz i wybieramy test. Załadowały się wszystkie testy, które zostały wcześniej przeze mnie przygotowane. Wybieram jeden z nich. Na tym etapie mogę określić termin wykonania pracy. Ja dam swoim uczniom tydzień. Pozostaje tylko przypisać zadanie. Zrobione. Pokazałem, jak przesłać gotowe pliki i zadania. Teraz kilka słów o tym, jak przygotować autorski test. Tworzenie nowych testów jest niezwykle proste. Wybieramy zadania. Utwórz test. Tym razem jednak wybieramy opcję Nowy formularz. Następnie klikamy Nowy test. Tytułujemy go i tworzymy pierwsze zadanie. Moim pierwszym zadaniem będzie zadanie wielokrotnego wyboru.
Moje zadanie składa się z trzech dystraktorów i jednego werstraktora. W tym momencie go zaznaczam. Określam wartość zadania. Dodatkowo mogę je zilustrować wybranym przez siebie obrazem. Zadanie zostało skończone. Tworzę następne. Tym razem zadanie nie będzie polegało na tym, by wpisać tekst. Klikam Dodaj odpowiedź i wpisuję właściwą odpowiedź. Podobnie jak w poprzednim zadaniu, także i to mogę zilustrować wybranym przez siebie obrazem. Mój test składający się z dwóch zadań wygląda tak. Uczeń, który zakończył test, przesyła go i natychmiast otrzymuje informację zwrotną. Przedstawiłem tylko wybrane funkcje Microsoft Teams. Mam nadzieję, że przekonałem Państwa do ich wykorzystania. To naprawdę wszechstronne, proste w obsłudze narzędzie umożliwiające pracę online z uczniami. Dziękuję za uwagę.